Witam serdecznie. Słuchajcie, jak bumerang co roku w zasadzie na wiosnę powraca temat wysokiego napięcia w sieci, no i wyłączania się falowników. I co my możemy w takim wypadku, powiedzcie, zrobić? Każdy zdaje sobie z tego sprawę, albo wie, albo słyszał, że nasze sieci są stare, nieprzystosowane do pracy w tą i z powrotem. Zawsze było tak, że one miały tylko dostarczać energię do nas, a nie tam gdzieś miały iść w inną stronę. Większość, może nie większość, ale z czterdzieści do pięćdziesięciu procent transformatorów w naszym kraju to jeszcze są transformatory, które pamiętają komunę. No i ogólnie sieć jest nieprzystosowana do takiej ilości energii wpływającej z różnych innych źródeł rozproszonych, a nie tylko z elektrowni do nas. No ale to zostawmy. W każdym bądź razie problem istnieje, faktyczny, ogólnokrajowy, nie ma to zasady w zasadzie, gdzie w jednej wiosce może nie występować, w drugim występować, w jednym mieście na osiedlu jednym gdzieś tam nie, na drugim już może, tak? No i co w takim wypadku należy zrobić? Bo to jest takie podstawowe pytanie. Były już filmy też o tym, niektóre osoby tam nagrywały, nawet proponowały jakieś mm, urządzenia, bo są oczywiście do obniżania napięcia, bo są oczywiście sposoby legalne i troszkę mniej legalne. Legalny sposób, no to wiadomo, jeżeli wyłącza się Wam falownik, no to zgłaszacie to do swojego O S D, czyli do swojego operatora, do swojego zakładu energetycznego, tam gdzie podpisywaliście umowę dystrybucyjną. <clears throat> No i no, albo ewentualnie na infolinię i tam Wam pokierują, gdzie, do kogo macie to zgłosić. Z tym, że zawsze jak dzwonicie, to mówcie, gdzie możecie złożyć papier. Papier taki, żeby było to napisane, zapisane i wtedy dostaniecie odpowiedź. Też powinniście dostać odpowiedź pisemną. Powinniście. Jak to działa w różnych zakładach, trudno powiedzieć, tak? No bo słuchajcie, sam telefon to dzisiaj zadzwonicie, jutro zadzwonicie, za tydzień zadzwonicie i pani czy pan wam powie tak, była tam ekipa i, i nic nie stwierdziła na przykład, nie? Więc no lepiej to zrobić na papierze. Jeżeli macie to, na, oczywiście dzwonić też można, powiedzmy nawet co drugi dzień, codziennie, no, uprzykrzać się, to też pewnie w jakiś sposób może zadziałać, pamiętajcie. Teraz co zrobić w międzyczasie? No w międzyczasie trzeba by było pójść do sąsiada. Nie, najpierw sobie wyłączyć w ciągu dnia panele fotowoltaiczne, wyłączyć je w ogóle, czyli odłączyć od sieci, wyłączyć falownik i zmierzyć napięcie na trzech fazach. Jeżeli macie oczywiście trzyfazowy hmm, falownik, bo możecie mieć też jednofazowy. I teraz co najciekawsze, na przykład jak na jednej fazie ten falownik jednofazowy Wam się wyłącza, bo na jednej fazie, akurat na tej, na której jest podłączony, jest wyższe napięcie, no to może wystarczy tylko przepiąć na inną fazę, ale większość falowników to jest trzyfazowe, a falownik się wyłączy bez różnicy, na której fazie, na której fazie jest przekroczone napięcie dopuszczalne, czyli dwieście pięćdziesiąt trzy wolty, tak? Teraz, więc dlatego dobrze zrobić pomiar u siebie w domu bez pracującej fotowoltaiki. Drugi pomiar zrobić z pracującą fotowoltaiką, tak? Czyli normalnie na włączonej, tylko wtedy jak pracuje, nie że, że odcięło ją akurat, nie? Bo było za wysokie napięcie. Czyli musi pracować, wtedy zobaczymy, czy nie ma dużej różnicy na przykład jak pracuje fotowoltaika, a jak nie pracuje fotowoltaika. Oczywiście robimy to w rozdzielnicy. Nie musimy aż tam na przelicznikowej tej skrzynce. Robimy, możemy, wystarczy to zrobić w rozdzielnicy. Następną sprawą idziemy do sąsiada, który na przykład nie ma fotowoltaiki. No, musimy z nim jednak dobrze jakoś żyć. Jeżeli nie potraficie sami ogarnąć tego, jak zmierzyć na fazach napięcia, no to poproście, pogadajcie z jednym, z drugim, z trzecim sąsiadem. Zapewne któryś tam będzie wiedział, jak to ogarnąć i ogarnie. Więc sprawdzić napięcie u sąsiada, który nie ma fotowoltaiki, jakie jest u niego, tak? Jeżeli ktoś się zgodzi na przykład z sąsiadów, który ma fotowoltaikę, sprawdzić też, poprosić człowieka, żeby zobaczyć, jak to u niego. Jeżeli wszystko będzie podobnie działało, czyli i u Was te napięcia będą takie same jak u sąsiadów, to znaczy, że to raczej na dziewięćdziesiąt dziewięć procent jest wina zakładu energetycznego, który może obniżyć napięcie na trafo lub w ostateczności, jak będzie dużo skarg. A tutaj właśnie o to też chodzi, o tą ilość skarg, tak? Nie tylko osób, które mają fotowoltaikę, ale też osób, które nie mają fotowoltaiki, bo nawet lepiej to działa i szybciej to działa, jak jest więcej skarg osób, które nie mają fotowoltaiki i przez to są poszkodowane, bo im może na przykład żarówka szybciej się przepalać, a jest to stwierdzone, bo ja mam to u siebie, chociaż nie mam dwieście pięćdziesiąt trzy, dwieście czterdzieści osiem najwięcej zauważyłem, ale żarówki mi się przepalają, te LEDowe. Patrzyłem na pakowanie, one mają powiedzmy zakres pracy od dwustu dwudziestu do dwustu czterdziestu, a że w lato mam dwieście czterdzieści pięć, dwieście czterdzieści osiem, to one po prostu szybciej się przepalają. Ja już nie mówię o tych wyższych napięciach dwieście sześćdziesiąt czy jeszcze więcej. I tutaj właśnie jak będziemy mieli takie dane z kilku domów swoich, no to będziemy widzieli, czy może to tylko u nas takie napięcie jest, bo nie zawsze jest wina zakładu energetycznego, pamiętajcie. Czasami jest tak, że może to być wina naszej instalacji elektrycznej w domu.
Normalnie przy odbiorze, przy nowych domach powinna być zrobiona impedancja, tak? Impedancja pętli zwarcia. Jak nie pomyliłem tego pierwszego słowa, bo jest trochę trudne. Ja nie jestem z wykształcenia elektrykiem, więc yy, mam nadzieję, że to zrozumiecie. Więc powinna być zrobiona, coś takiego powinno być zrobione, pomiar. Powinno. Czy one są robione, to powiem Wam szczerze, że nie wiem. Ja na przykład nie wiem, czy u mnie było robione. Na pewno powinno być zrobione, bo inaczej w papierach do zakładu powinno być to odznaczone, że tak i tak. I może to być tak też, że nasza, szczególnie w starszych domach, gdzie jest jeszcze, mogą być jakieś aluminiowe przewody, albo za cienkie przewody miedziane, albo za cienkie przewody na przykład od instalacji do falownika, za cienki przewód dany, a jest dość duża odległość, to wina tego wysokiego napięcia i wyłączania się falownika może być też spowodowana u nas, w naszej instalacji domowej. Wtedy to nie jest problem, bo trzeba tylko to powymieniać, tak? Ale to najlepiej jakby już właśnie ogarnął potem elektryk, no bo tej impedancji to, kurczę, nie chce mi się teraz sprawdzać, bo mogę się mylić, bo to takie dziwne słowo. Ale niech tak będzie, zostanie, to zwykły człowiek raczej tego nie ogarnie, chociaż na to jest wzór i pewnie ktoś kumaty, który trochę tam się tym interesuje i, i wie, to to znajdzie. No ale dobra, nasza fotowoltaika nie działa, napięcie u nas jest normalne, nic w naszej instalacji jest niezepsute. Zakład dalej twierdzi, że u nich jest po ich stronie wszystko ok. Co dalej mamy robić? No, powiem Wam szczerze, że można oczywiście obciążać, jeżeli wiemy, że na jednej fazie mamy tylko przykładowo powyżej dwieście pięćdziesiąt trzy, możemy obciążać tą fazę jakimś odbiornikiem elektrycznym, czyli na przykład pod tą fazę, jeżeli robimy kilkudniowe na przykład pomiary i widzimy, że tylko ta jedna, na przykład pierwsza faza jest zawsze przekracza, te inne nie, tak? Bo gdzieś tam coś inaczej pracuje, ktoś inny na tych fazach coś tam robi, czy wy macie jakieś urządzenia i inne nie mają wysokiego napięcia, powiedzmy mają tylko dwieście czterdzieści pięć albo osiem, bo ja już się widziałem między fazami po dwadzieścia, po trzydzieści woltów różnicy, także można tutaj pokombinować, jeżeli jest to tylko na jednej fazie, czyli jakiś ekstra odbiornik. Ktoś powie, no ale po co mi ta woda? No można to zrobić tak, żeby grzało Wam wodę użytkową. Codziennie ją się używa, baniak dwieście litrów, tak? Do tego oczywiście automat najlepszy. Jest takie urządzenie w Polsce produkowane, pewnie są i chińskie. Kosztuje około dwóch tysięcy, no nie jest tanie, ale on działa w ten sposób, że właśnie jak zbliża się do granicznej, i to chyba działa nawet na... Dobra, nie będę tam wtapiał się w ten. Jest takie urządzenie firmy na Z, które Po prostu jak zbliża się do granicznej napięcie, do granicznej wartości, to po prostu włącza, uruchamia grzałkę, tak? Aczkolwiek można to też osiągnąć jeszcze taniej, dużo taniej, zwykłym gniazdkiem inteligentnym. Tak się to nazywa, gniazdko inteligentne, które tam wpinacie sobie w zwykłe gniazdko i z tego gniazdka dopiero do, do powiedzmy bojlera, tak? Z tym, że mm, tam też jest na zasadzie takiej samej, że jak zbliża się do jakiejś tam powiedzmy granicznej, granicznej wartości, to zaczyna, włącza grzałkę, jak spada, to wyłącza. Takie gniazdko kosztuje w granicach stu złotych, więc nie jest to duży wydatek, tak? Co jeszcze można zrobić? Tak, z takich legalnych oczywiście sposobów. Można oczywiście też regulatory. Regulatory napięcia są powiedzmy legalne i są nielegalne. To tu już musiałby Wam pomóc w tym elektryk, ale jest jeszcze jeden sposób też legalny, dopuszczalny na domkach jednorodzinnych, nie wiem jak na firmach, czyli przełączenie, przełączenie w falownik, ustawienie inaczej troszkę falownika, czyli to będzie tam, jak pamiętam, Q do U, yy, czyli zwiększenie wytwarzania jak gdyby mocy biernej. Na domkach rodzinnych nie płacimy jeszcze na razie żadnych kar, obciążeń nie mamy za tą moc bierną, więc po prostu wtedy falownik więcej robi tej mocy biernej, ale nam się nie wyłącza. To też nie wszystkie ponoć falowniki to mają, ale taką opcję przełączenia tego, ale to trzeba tego pilnować, bo, bo bez sensu jest na przykład w dzień taki pochmurny tak robić, tak? Więc to też tu nie wiem, czy można byłoby to w jakiś sposób zautomatyzować, powiedzmy tylko na trzy cztery godziny w ciągu dnia takiego słonecznego. No tutaj już do każdego wybór należy. I teraz co? No yy, jeszcze to takie, takie w miarę, w miarę legalne, tak? Czyli obciążanie faz. No oczywiście zmiana też, bo mówimy w tej chwili cały czas o zwykłym falowniku sieciowym, ale na przykład możemy no, przerobić, wiecie, że teraz bardzo mało opłacalna. Opłacalna jest, ale już nie to, co było. I trzeba by było zmienić falownik na hybrydę czy wyspowy, jak tam kto zwa, to tak zwał, tak? I do tego jakiś magazyn. I wtedy byście mieli jeden plus, że mm, falownik Wam się nie wyłączy, nie będzie wysyłał do sieci wtedy energii, fakt, trochę tracicie, ale w domu, w domu będziecie mieli energię cały czas, czyli to, co Wam tam produkuje, tak, to wtedy macie energię sobie, ładuje i magazyn i macie energię w domu. Odcięcie jest od sieci, tak, czyli nie wysyłacie, no trochę tracicie, wiadomo, ale jest to też rozwiązanie, jakby obciążenie fazy i to, że macie prąd w domu z fotowoltaiki. Bo pamiętajcie, że jak Wam wyłączy się fotowoltaika, no to wtedy pobieracie. Jeżeli Wam wyłączy się falownik na skutek wysokiego napięcia, to pobieracie energię z sieci. Nieważne w dzień ile, Kilowatogodzinę, dwie czy pięć, ale zamiast ją mieć za darmo i wysyłać jeszcze do sieci, to ją pobieracie. Także jest duży problem. No oczywiście są też sposoby yy, nielegalne, ale tu o nich nie będę za bardzo się rozpowiadał. Kto tam jest zainteresowany, niech sobie szuka. Jest tego pełno w internecie. Jednym z nich jest oczywiście też przestawienie troszkę inaczej falownika. No i oczywiście też różne regulatory, czy tam na zasadzie działających transformatorów. Ale to jest insza inszość. Ja bym, powiedzmy, nie wiem, czy tak zrobił, może też bym myślał, bo to jest cały ten problem, że ludzie zainwestowali kasę, tak? I to sporo tej kasy, często jak robili firmą, a teraz mają, powiedzmy, korzyść tylko na pół gwizdka. Także co, tyle. Mam nadzieję, że tutaj właśnie ten nacisk na zakłady energetyczne, na O S D przez nie tylko jedną, jeden dom, ale przez pięć czy przez dziesięć domów sąsiadów, którzy mają też za wysokie napięcie, spowoduje to, że zostanie wymieniony po prostu transformator, bo to najczęściej jest albo stare przewody, lecą jeszcze jakieś tam sprzed pięćdziesięciu lat, doprowadzające do Was energię, albo stary transformator. I tyle w temacie. No, także życzę powodzenia. Mam nadzieję, że jak najmniej ludzi będzie miało problemy z tym związane, aczkolwiek powiem Wam szczerze, że nie chce mi się w to wierzyć, tym bardziej, że teraz właśnie jest nagonka na przewymiarowywanie instalacji, no i na montowanie nowych, bo to niby super wspaniałe oszczędności, a tak do końca nie jest to prawdą. No ale tak jak Wam powiedziałem, wybór, pamiętajcie, zawsze należy do Was. Tak samo tutaj z, to, z tym działaniem, czy z tym wysokim napięciem, czy zrobicie to legalnie, czy nielegalnie. Jeszcze raz Wam mówię, że nie polecam takiego sposobu, bo może się to skończyć dla Was nie za bardzo super i wspaniale, na przykład wyrzucą Was z net meteringu, jeśli jesteście, no to, to, to lipa totalna, nie? Lub zapłacicie karę jakąś. Także tutaj tego nie polecam. Wiem, że rok temu albo dwa lata temu były promowane urządzenia na kanałach związanych właśnie z fotowoltaiką, które były, robiły coś, co jest nielegalne według zakładu energetycznego. Ale to, pamiętajcie, do każdego decyzja należy. Pamiętajcie, że jak obniżacie u siebie napięcie, to podnosicie je automatycznie też w sieci, w ten sposób tymi różnymi takimi, mm, różnymi takimi swoimi trikami, co może się skończyć na przykład spaleniem kuchenki mikrofal-, sorry, mikrofalowej to tam pal go licho, ale kuchenki na przykład indukcyjnej w domu u sąsiada, tak? I jeśli sąsiad załapie to, że to mogło być spowodowane tym, bo często ludzie, najczęściej ludzie nie sprawdzają napięcia, ale jeśli załapie, że mogło być to spowodowane tym, złoży wniosek do O S D, że jest za wysokie napięcie, na przykład dwieście sześćdziesiąt, A O S D dokładnie przyłoży się do tego i to sprawdzi, to nakryje Was, na sto procent nakryje, że to Wy akurat podnosicie. Jest to do, po prostu do sprawdzenia, że to Wy podnosicie napięcie. Ale to, tak jak Wam mówiłem, wybór należy do każdego. Trzymajcie się.